Opowieści o 47 roninach, którzy czuli się w obowiązku pomścić swojego pana, powstało tyle, że można mieć trudności z odróżnieniem faktów historycznych od fikcji. Pierwsze sztuki teatralne o zemście samurajów pojawiły się jeszcze w tym samym roku, w którym doszło do tych tragicznych wydarzeń. Cześć, mam na imię Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na materiał poświęcony historii Japonii. W ankiecie, w której wzięliście udział, wybraliście temat zemsta 47 roninów. Nie pozostaje mi więc nic innego, jak zaprosić Was na ten film. No to zaczynamy. Motyw tej historii trafił na ekrany kin pod tytułem 47 roninów z 2013 roku z Keanu Reevesem, bynajmniej nie był pierwszy. Warto tu chociażby wspomnieć o 47 wiernych samurajach, japońskim dramacie historycznym z 1962 roku, który w zdecydowanie większym stopniu niż amerykańska produkcja przywiązuje wagę do prawdy historycznej. Ale jaka w ogóle jest prawda? Spróbujmy ją w miarę możliwości nakreślić. Zaczęło się od ceremonii nietrafionych podarków i korupcji. Cofnijmy się w czasie do roku 1701. Jeden z szogunów planował zorganizowanie uroczystości, na której obecni mieli być wysłannicy samego cesarza. Jej przygotowaniem mieli się zająć daimyo Asano Naganori i Date. Nie byli jednak zdani wyłącznie na siebie. Otrzymali do pomocy mistrza ceremonii będącego w poważaniu u samego szoguna. Nazywał się Kira Yoshinaka. Według części przekazów zachowywał się grubiańsko, lubił poniżać ludzi i był podatny na korupcję. Kwestia ta jest jednak różnie opisywana przez różnych autorów. W każdym razie sytuacja przedstawiała się następująco. Kira zapewne uważał, że udzielając dwóm daimyo fachowych rad czyni im wielką łaskę, a zatem zapewne oczekiwał stosownej gratyfikacji. W istocie obaj ofiarowali mu dość cenne prezenty, jednakże i tutaj pojawiła się kolejna rozbieżność. Kirze miał spodobać się jedynie podarek od Date lub też poczuł się urażony tym, co dostał od obu daimyo. W tym drugim przypadku podaje się, że doradcy Date bądź zorientowali się, z czego Kira byłby bardziej zadowolony, bądź też jaka łapówka by mu odpowiadała. W każdym razie Kira zmienił swoje nastawienie tylko w odniesieniu do Date, Asano traktując coraz bardziej podle, a ten ląd nie był zbyt długi. Bomba musiała w końcu eksplodować. W początku Asano starał się dzielnie znosić wszelkie upokorzenia, złośliwe docinki pod swoim adresem i tym podobne. W końcu jednak 21 kwietnia 1701 roku dobył miecza i zaatakował Kirę. Czy uznał, że miarka się przebrała, czy też jakaś konkretna sytuacja lub uwaga przelała czarę goryczy? Tego nie wiemy. Sam Asano tak w momencie pojmania, jak już i później w trakcie przesłuchania twierdził jedynie, że uczynił to, ponieważ doznał ze strony Kiry upokorzenia. Jakiego? Pojawiają się na ten temat różne teorie.
Od drobiazgu po obrazę skierowaną pod adresem żony Asano. Kira przeżył atak, został jedynie ranny, ale że do zajścia doszło na terenie zamku szoguna, kara musiała być stanowcza i oczywista. W przypadku Asano było to popełnienie seppuku harakiri, ponieważ jego czyn uznano jako ninjo, czyli jednostronną napaść, a nie kenka, walkę. Asano zaatakował Kirę późnym przedpołudniem, wyrok usłyszał o 16, zaś honorowe samobójstwo popełnił około 18. Ale kara nie dosięgła tylko samego Asano, skonfiskowano jego majątek, rozwiązano klan, na czele którego stał i zdecydowano, że należy rozpędzić podległych mu samurajów. W momencie śmierci swojego daimyo mieli stać się bezpańscy, czyli stali się roninami. Tego nie można było tak po prostu zostawić. Szczególnie oburzony niesprawiedliwym potraktowaniem Asano był stojący wysoko w hierarchii jego samurajów Kuranosuke Oishi. Zebrał on wszystkich niedawnych wojowników, a teraz roninów, by przedyskutować z nimi tę kwestię i przekonać o konieczności dokonania zemsty. Na tym swoistym szczycie obecnych było od kilkudziesięciu do ponad 300 samurajów. Natomiast w ostatecznej akcji oprócz Oishiego miało wziąć udział 46 byłych samurajów. Zadanie, jakie przed sobą postawili, nie było łatwe, a to przede wszystkim dlatego, że Kira zwyczajnie spodziewał się zemsty. Nakazał swoim ludziom mieć ich na oku i zamienił swoją posiadłość w twierdzę, zatrudniając wielu dodatkowych strażników. Istniejące relacje są sprzeczne co do tego, czy było to celowe działanie. W każdym razie jest prawdopodobne, że w takiej sytuacji spiskowcy postanowili spróbować uśpić czujność wroga. Przez rok nie podejmowali kompletnie żadnych działań, najmowali się do prac, które niegdyś urągały ich godności. Zapłaty przeznaczali na rozrywki, w tym duże ilości alkoholu, które spożywali w podłych lokalach. Ponoć sam Oishi rozwiódł się w tym czasie z żoną, poróżnił się z przyjaciółmi, wydawał krocie na domy rozpusty, można go było spotkać zataczającego się na ulicach. W końcu przyszedł czas na szturm. Wszystko wskazywało na to, że Kira dał się oszukać i chociaż zaatakowanie go w jego domu nadal należało uznać za niezwykle trudne, to jednak poczuł się on na tyle spokojny, że zwolnił część strażników. Można było przystąpić do działania. Był 14 grudnia 1702 roku. 47 roninów szykowało się do ataku. Ponoć nawet ostrzegli wcześniej okoliczną ludność. Rozpoczął się szturm. Byli samurajowie podzielili się na dwie grupy, atakując jednocześnie bramy od frontu i od tyłu. W końcu udało im się wedrzeć do środka. Jak wskazuje Bertil, dla pewności ustawili jeszcze łuczników na murach, aby zapobiec wysłaniu posłańców z prośbą o pomoc. Element zaskoczenia był zdecydowanie po ich stronie. Kira i jego strażnicy w ogóle nie byli przygotowani do obrony. Niektórzy boso wybiegali na śnieg. Nic dziwnego, że różnica w stratach Po obu stronach okazała się diametralna. Po stronie roninów strat nie było w ogóle, nie zginął żaden z nich, a jedynie 4 zostało rannych. Natomiast po stronie obrońców generalnie podaje się, że zginęło ich 17, ale pojawiają się wzmianki o tym, że sami atakujący wyciągnęli kolejne 23 ciała, aby obniżyć oficjalne statystyki. Plama na honorze została zmyta, nie uratowało to jednak życia roninów. Roninowie dopadli w końcu i samego Kirę. Miał się nawet schować, ubrany w samą bieliznę, w skrzyni na węgiel. Ponoć rozpoznano go po bliźnie, jaką na głowie pozostawił mu rok wcześniej Asano. Sam Oishi miał jeszcze dać Kirze szansę, mógł popełnić seppuku przy pomocy tego samego noża, którym uczynił to nieżyjący już daimyo. Lecz to się oczywiście nie stało. Kirze ścięto zatem głowę, którą następnie zaniesiono na grób Asano. Czy los roninów był w tym momencie przesądzony? Podobno szogun chciał ich nawet ułaskawić. Panowała zgoda co do tego, że działali z pobudek honorowych, jednakże popełnili przestępstwo. Po dwumiesięcznej debacie 4 lutego 1703 roku postanowiono, że otrzymają możliwość, by umrzeć honorowo, nie jak przestępcy. Roninowie ostatecznie popełnili seppuku ku oburzeniu japońskiej opinii publicznej, która oczekiwała ich ułaskawienia. Zostali pochowani na terenie niewielkiej tokijskiej świątyni Sengaku-ji w pobliżu grobu swojego pana. Już kilka lat po tych wydarzeniach ich potomkowie zostali zrehabilitowani. Sami roninowie zaczęli być traktowani jak bohaterowie, co zresztą trwa do dziś. A zatem, chociaż ostatecznie ponieśli śmierć, to jednak unieśmiertelnili się w świadomości japońskiego społeczeństwa. A jeśli dalej chcesz odkrywać ze mną nieznane fakty historyczne, to zapraszam Cię do subskrybowania i lajkowania moich filmów oraz uczestniczenia w ankiecie, gdzie wspólnie wybierzemy temat następnego materiału. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Hej!